Cześć! Nazywamy się Natalka
i Weronika. Jesteśmy uczennicami szóstej klasy Szkoły Podstawowej imienia Simony Kossak w Białymstoku.
Z okazji Dnia Patrona Szkoły chciałybyśmy przedstawić Wam top 5 miejsc, które mogłyby się spodobać patronce naszej szkoły, pani Simonie Gabrieli Kossak. Zapraszamy!
Znajdujemy się na górce. To wspaniałe miejsce do odpoczynku i zabawy. W zależności od pory roku, w zimę możemy przyjść, pozjeżdżać na sankach, porzucać się śnieżkami, natomiast w lato możemy przyjść i odpocząć wraz ze swoimi zwierzakami. Jesteśmy teraz na łące.
Jest to świetne miejsce, ponieważ latem lub wiosną, kiedy jest ciepło, możemy tu spotkać różne gatunki zwierząt, na przykład bażanty lub bobry. Bobry przychodzą tutaj, ponieważ za nami z tyłu płynie rzeka.
Teraz jesteśmy na stawach. Stawy to wspaniałe miejsce ze względu na różnorodność ptactwa i ryb. Ludzie przychodzą tu, by odpocząć, pospacerować, spędzić miło czas i połowić ryby.
Którym chcę Wam opowiedzieć, to Psia Łączka, czyli miejsce sfinansowane w ramach budżetu obywatelskiego. Zapraszamy! Miejsce, w którym nasi ukochani czworonożni przyjaciele mogą się wybawić, wyszaleć ile tylko chcą.
Jest to również bardzo bezpieczne miejsce ze względu na dość wysokie ogrodzenie.
Miejsce to las. Jest to świetne miejsce do odpoczynku oraz wyjścia ze swoim psem na spacer. Latem również na piknik. Rosną tutaj drzewa liściaste i iglaste. Jesteśmy już do końca naszej wycieczki po tych wspaniałych miejscach.
Mamy nadzieję, że Wam się podobało.
Do zobaczenia!